Witajcie w kolejnym unboxingu na prośbę KW Gajewski. Zrobimy rozdupczanie atrapy numer 2. Dzisiaj znowu mój przyjaciel,
Ejo!
który udaje downa, chociaż nim nie jest, a dobra, tak już poza tym. Dobra, to zacznijmy od rozpierdzielania.
On mnie zdisował. Jesteś niedobry. Czemu mnie wyzywasz?
To młotek, mój jest młotek.
No, ja chciałem.
Kup sobie młotek. No młotek.
Nie.
Ty gnoju!
Nie przywalisz. Myliłem się. Ej, ty, bo se podłogę rozwalisz. Au, kurwa. Pół pala. O, dzięki!
No to co, chcesz nawalać?
Allah Akbar!
Dobra, wiesz co, może już jej starczy tej atrapie, już ją chyba normalnie ręką możemy już rozłupać.
O. No.
Gdzie ona odjechała?
Daj na chwilę. La ha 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 la ba. Rozpękła się chociaż?
Dziury.
No ja pierniczę. Kurde, przez to coś, co mam na ryju, nic nie widać.
No nie ma wina.
Ogólnie na moim ryju miała znajdować się maska, ale powiedziałem pierniczę, nie chce mi się.
No to co, no tutaj tego już nie da rady rozwalić.
Da się, daj to kurde, Polak potrafi.
Nie, już starczy tego młotka.
Polak jak chce, to potrafi. Gin śmieciu. Kuba.
Wiesz, że później będziemy tu sprzątać?
Kuba, no nie da się.
No widzisz, mówię ci.
No kuba, da się.
Palcem nie idzie. Dobrze, to dziękujemy wam za...
Ej, no, ja to jeszcze rozwalę.
Czekamy na suby, czekamy na lajki.
Ja to rozwalę.
To siema.